We're getting further and further away from any possibility of self-reliance.
Samowystarczalność to dla nas coraz odleglejsza wizja.
When you plug yourself up to the grid, you give over your future.
Czerpiąc prąd z elektrowni, zaprzedajesz swoją przyszłość.
I have no connection to the grid, and the more independent I get, the happier I am.
Cieszy mnie, że staję się coraz bardziej niezależny.
But you have to be really resolute in your desire for independence and willing to do what it takes to achieve it.
Ale jeśli pragniesz prawdziwej niepodległości, musisz być gotów o nią walczyć. Samowystarczalni w Ameryce.
As a Navy SEAL platoon commander, no matter what hellhole we ended up in, how bad the situation got, we had the training to get out alive.
Jako plutonowy służący w marynarce wojennej wiem, że przetrwałbym nawet w najgorszej sytuacji.
It's confidence that gets you through SEAL training.
Pewność siebie jest niezbędna, żeby ukończyć szkolenie oraz żeby czuć się prawdziwie niezależnym.
It's also that kind of confidence that gives you a pretty fierce sense of independence. So I totally get why a guy like Ted Baker would ditch his job at an aerospace engineering firm, get off the grid.
Nie dziwi mnie zatem, dlaczego w pogoni za wolnością Ted Baker porzucił swój zawód inżyniera awioniki.
Ted is so unplugged that if the grid actually does go down, somebody's gonna have to tell Ted about it.
Jeśli system istotnie zawiedzie, Ted nawet się o tym nie dowie. Wyjedźcie na południowy wschód od Lexington w Kentucky, a po mniej więcej 2 godzinach dotrzecie do maleńkiej miejscowości Krypton. Ted Baker mieszka tu całkiem sam na swojej 106-hektarowej działce.
The reason I came here and did what I'm doing over the years is because we are vulnerable to our enemies through our computerized control of our grid.
Wyjechałem tu przed laty z obawy przed cybernetycznym atakiem, który mógłby całkowicie zniszczyć nasz kraj. Katastrofa zbliża się nieubłaganie, ponieważ wkrótce skończą nam się wszelkie nieodnawialne surowce.
A hacker could shut us down. We're headed for rolling blackouts anyway because of the lack of sustainable methods of generating electricity and the way the population growth is occurring.
Przy obecnym przyroście naturalnym to niestety najbardziej wiarygodny scenariusz.
That's the worst case scenario that's probably coming. I was born to the north about 30 miles.
Urodziłem się 50 kilometrów na północ od mojej działki.
I graduated from the University of Cincinnati and I eventually got an engineering license.
Ukończyłem studia inżynierskie na Politechnice w Cincinnati.
I was an aerospace engineer and I was responsible for the design and build of high-pressure turbine components.
Jako inżynier awioniki przez 19 lat projektowałem oraz budowałem wysokoprężne turbiny.
I did that for 19 years.
Mieszkałem na przedmieściach, a z racji, że pochodzę ze wsi, zanieczyszczone powietrze bardzo mi szkodziło.
We lived in a suburb of Cincinnati. The air was dirty because of the traffic, and I'm sensitive to pollution because I'm from the country. I went into an office with no windows.
W biurze nie mogłem nawet wyjrzeć przez okno, a praca wymagała ode mnie całkowitego oderwania od natury.
I couldn't see outside. My job consisted of complete separation from nature that I had never experienced in my life before.
Wkrótce uznałem, że nie mogę dłużej żyć wbrew sobie.
I began to see that it was not sustainable for me, that I was an outdoor person.
Społeczeństwo chyliło się ku upadkowi.
I saw bad things coming down the pike for society.
Wszyscy otaczający mnie ludzie pochłaniali znacznie więcej surowców niż powinni.
I looked around at what I was seeing at that time, and everybody was consuming many times more than what they needed of the Earth's natural resources.
Chciałem ocalić rodzinę od miasta i w pełni się uniezależnić.
I wanted to get my family out of the city on the road to independence.
I bought this land April the 6th of 1985.
Kupiłem ziemię 6 kwietnia 1985 roku.
I have grazing for cattle, trees for lumber, good water, natural gas.
Oferuje mi rozległe pastwiska, gęste lasy, dostęp do wody oraz do gazu ziemnego.
This land had all of the natural resources I needed, including the raw materials to build this house.
Jest tu wszystko, czego mi trzeba, w tym drewno, które posłużyło mi do budowy domu.
My home is about 3,600 to 3,800 square feet, and it took me probably over the course of about 8 or 9 years to finish it completely.
Mierzy on około 340 metrów, a ukończenie całego przedsięwzięcia zajęło mi około 9 lat.
This is all built by me.
Wzniosłem go zupełnie własnoręcznie.
It was physically very taxing, but in a profound way, stress relieving and relaxing to get back to nature and to see those stumps where I had cut the trees and know where every timber and board in this building came from.
Choć było to bardzo wyczerpujące, pozwoliło mi wyzbyć się stresu i wrócić na łono natury. Wiem, skąd pochodzi każdy bal i każda deska znajdująca się w tym budynku.
I drew this on a blueprint and I knew exactly what this building was going to look like. I knew that I was going to orient 12 degrees off of the south so that when the sun traversed north to south, I would always have natural light in the house.
Sporządziłem projekt i od początku miałem bardzo spójną wizję. Wiedziałem, że dom będzie odchylony o 12 stopni na wschód, żeby od rana do wieczora przez okno wpadało jak najwięcej słońca.
That minimized my need for artificial lighting. I was careful not to damage the trees because their evaporative cooling negates completely the need for air conditioning.
Pozwoliło mi to zaoszczędzić na sztucznym oświetleniu. Byłem ostrożny, żeby nie uszkodzić drewnianych bali, ponieważ zapewniają świetną izolację cieplną.
I have two natural gas fireplaces. All of my heat is natural gas.
Gaz ziemny zasila moje dwa kominki oraz centralne ogrzewanie.
This is my natural gas well. It's the main reason why I chose this land as a permanent home.
To mój szyb gazowy. Osiedliłem się tu głównie ze względu na bogate złoża gazu ziemnego.
It was here when I bought this land. I bought it from a coal company.
Szyb był już wywiercony, kiedy odkupywałem ziemię od spółki węglowej.
It was drilled in 1973, so it was here about 15 years before I bought this land.
Pochodzi z 73 roku, więc gdy się zjawiłem, stał tu już 12 lat.
This well is about 3,400 feet deep and with a sufficient amount of gas to supply me for the rest of my life, I think.
Sięga około kilometr w głąb ziemi i sądzę, że gazu wystarczy mi do końca życia. Gaz z gazowni musi przebyć średnio 40 tysięcy kilometrów, zanim trafi do domu przeciętnego Amerykanina. Ted Baker czerpie go prosto z własnego ogródka.
I actually engineered all this to connect to my house.
Sam doprowadziłem gazociąg do swojego domu.
I had to do all this myself. The primary pressure regulator regulates from about 450 pounds down to 25 PSI.
Główny reduktor pilnuje, żeby ciśnienie gazu nie przekroczyło 1,7 atmosfery.
This is the piping that bleeds the moisture off the well.
Ta rura odprowadza wilgoć, bo gaz ziemny zawsze zawiera odrobinę wody, a to szkodziłoby reduktorowi.
Natural gas has a certain amount of water content in it. You don't want that in your regulators and so on. Some people who are connected to the grid, they have to be careful about how much gas they use, how long their stove is on, or how big the refrigerator is, because they'll get a bill in the mailbox they can't pay.
Ludzie żyjący w miastach muszą stale pilnować, jak dużo gazu zużywają ich kuchenka oraz lodówka, jeśli nie chcą dostać astronomicznego rachunku. Ja się o to nie obawiam.
I don't have that problem. This supplies about 80% of all the energy I use.
Gaz stanowi 80% zużywanej przeze mnie energii.
The other 20% comes from the sun.
Pozostałe 20% pochodzi ze słońca.
If the grid went down, I would not even know.
Gdyby system upadł, nawet bym się o tym nie dowiedział.
I'm that disconnected. I have ambitions one day of being completely electric free and not even using that anymore.
Marzę o tym, by pewnego dnia całkiem przestać korzystać z prądu.
I'm headed that way. I have backup systems with regards to natural gas lamps, natural gas refrigeration, and who needs a television?
Podjąłem już pierwsze kroki. Zaopatrzyłem się w liczne gazowe lampy oraz chłodziarkę, a telewizji nigdy mi nie brakowało.
Certainly not me. Being plugged into the grid and connected to the society that I came from in every way, including having to have gas for my car and going and buying food that I didn't know where it came from.
Bycie w pełni uzależnionym od systemu, jeżdżenie samochodem działającym na benzynę oraz spożywanie żywności nieznanego pochodzenia jest dla mnie równie obce jak życie na innej planecie.
That seems to me now not only another life, but life on another planet.
Za chwilę.
It's 24 miles to the nearest hospital. So I try to manage my life in a way that I don't need medical attention.
Najbliższy szpital jest 40 kilometrów stąd, więc muszę o siebie dbać.
This tractor is the same age as me, but it doesn't work as well as I do.
Ma tyle lat co ja, ale chodzi o wiele gorzej. A później jestem nieugięty.
I'm a cold dead fingers kind of guy. If anybody comes to get my guns, including the government, they need a court order.
Jeśli władze chcą mi odebrać moją broń, muszą załatwić nakaz. Ted Baker od przeszło 30 lat wznosi swoją własną fortecę samotności w miejscowości Krypton. Szyb gazowy oraz panele słoneczne zaspokajają wszystkie jego energetyczne potrzeby.
I have no bills. I don't get any bills in my mailbox.
Nie płacę żadnych rachunków, a pieniądze wydaję tylko na ubrania oraz żywność, której sam nie mogę wyprodukować.
The only thing I spend is what I do so voluntarily when I go to buy clothes or food that I can't produce here. I live here only with my wife, and her name is Lucena, and she's Colombian.
Moja żona, Lucena, jest z pochodzenia Kolumbijką. A gdzie miód?
In La Mesa.
Na stole. Już wyjąłeś.
Aha. She is now, I'm happy to say, an American citizen.
Z dumą oznajmiam, że posiada obywatelstwo oraz prawo głosu.
She has voting rights. Ya, yo sigo.
Bueno.
Usiądź, zaraz przyjdę.
We can burn a whole day sitting out on the front porch drinking coffee or a glass of wine when the evening comes and just talking.
Potrafimy spędzić cały dzień na werandzie, rozmawiając przy kawie lub winie.
¿Qué fecha es hoy?
Jaki dziś dzień?
It's Miércoles.
Środa.
She really enjoys the solitude.
Samotność bardzo jej odpowiada, zresztą tak samo jak mnie.
That's perfect for me and her both. Just us and the birds and the bees.
Nie potrzebujemy nikogo poza sobą.
Me gusta más cuando las nueces son partidas, tío.
Z orzechami byłyby lepsze. W odróżnieniu od większości swoich rodaków, Ted i Lucena żywią się prawie tylko własnymi wyrobami.
We are getting further and further away from any possibility of self-reliance.
Samowystarczalność to dla nas coraz odleglejsza wizja.
Individual families used to have farms to sustain themselves before we got all the way through the industrial age.
Dawniej każda rodzina miała własne gospodarstwo, ale epoka przemysłowa wszystko zmieniła.
Now, we don't even know where our food comes from.
Dziś nie wiemy nawet, skąd pochodzi to, co jemy.
The big agribusinesses, they don't want us to know what goes into our food.
Wielkie koncerny żywieniowe nie chcą zdradzić, czym nas karmią.
It upsets me as a person because I need my connection to the earth.
Dla mnie to pogwałcenie mojej więzi z naturą. Wyprawa do najbliższego sklepu zajmuje Tedowi pół godziny. Jednak większość pokarmu czerpie prosto z własnej ziemi.
I hunt big game and small game.
Poluję na dużą i małą zwierzynę, łowię okonie, owoce czerpię z własnego sadu, a warzywa z ogrodu.
I fish, I catch bass and bluegill and so on. I grow my own fruit in my orchard, and I grow my own vegetables in my garden.
Hoduję pszczoły, które zapylają nie tylko rośliny na moich grządkach, ale i te w głębi lasu, którymi żywią się ptaki i inne dzikie zwierzęta.
I have my own honeybees. They provide me with pollination, not only of my fruit and vegetables, but of the trees in the wild that The food supply for the wild animals and birds.
Własna pasieka ułatwi życie każdemu współczesnemu pionierowi. Zaskakująco łatwo ją założyć. Na niezbędnik pszczelarza składają się podkurzacz, dłuto pszczelarskie, rękawice oraz kapelusz. Wszystko razem to wydatek rzędu $90. Brakuje już tylko pszczół, które najłatwiej zamówić pocztą. $30 wystarczy wam na 1,5-kilowy karton robotnic oraz na królową.
My bees provide me with about 80 to 90% of the carbohydrates that I consume because I don't eat white sugar.
Nie jem cukru. Praktycznie wszystko słodzę miodem. Nie chcę się nabawić raka jelita grubego ani choroby autoimmunologicznej.
White sugar causes autoimmune diseases and colon cancer. I try to manage my life in a way that I don't need medical attention.
Dbam o siebie, bo nie chcę potrzebować opieki lekarskiej.
It's 24 miles to the nearest hospital here.
Szpital jest 40 kilometrów stąd, a karetka jechałaby do mnie co najmniej 1,5 godziny.
An ambulance would be as much as an hour and a half getting here. I'm capable of handling most of those medical emergencies myself.
Znam się na pierwszej pomocy, więc w razie czego mogę się opatrzyć o wiele szybciej, niż zdąży to zrobić lekarz.
I know first aid. If I hurt myself, I can treat myself faster than going to the hospital.
Ze względu na odległość od cywilizacji staramy się bardzo na siebie uważać.
I do things in a very careful way. My wife doesn't take risks either because of our remoteness. In the wintertime, we have 3, 4, 5 feet of snow.
Zimą spada tu nawet 1,5 metra śniegu.
In 1992, we went out of here to the store 3 times in an entire winter.
W 1992 roku przez całą zimę byłem w sklepie tylko trzykrotnie.
That winter, we really enjoyed being completely disconnected, no visitors, and we didn't visit anybody.
Całkowita izolacja bardzo przypadła nam do gustu. Nikt nas nie odwiedził i my nikogo nie odwiedziliśmy.
This tractor is the same age as me, but it doesn't work as well as I do.
Ma tyle lat co ja, a chodzi o wiele gorzej.
It was one of the best times we've ever had.
Dawno nie było nam tak dobrze.
It's kind of like me, it takes a little while to warm up.
Długo się rozgrzewa, zupełnie jak ja.
That may sound a little antisocial, but your sense of independence just becomes more acute when you're that separated from everybody.
Jeśli zabrzmiałem jak odludek, to tylko dlatego, że żyjąc na pustkowiu czuję się o wiele swobodniej.
My nearest neighbor now is just about exactly a mile away.
Mój najbliższy sąsiad mieszka 1,5 kilometra stąd.
I look all the way, the panoramic view that I have all the way around my property.
Z każdego z moich okien rozpościera się piękny krajobraz.
I don't have to see a light at night or another building or a car or a person.
Nie widzę stąd ani jednej latarni, budynku, ani człowieka.
Then that mile is okay by me.
Samotność to niezbyt wygórowana cena.
I bought this land from a coal company.
Spółka węglowa sprzedała mi działkę pod warunkiem, że nie będę tu prowadził wydobycia węgla.
Initially, they told me that if there was coal here, it was not allowed to be mined, and that attracted me to it because I didn't want the land disturbed.
W trosce o ziemię wolałem ciągnąć drzewa końmi zamiast kaleczyć ją spychaczami.
I even used horses to pull trees rather than have bulldozer tracks here.
Ale wkrótce odezwali się do mnie znajomi z innej spółki węglowej, szukający nowych złóż.
But then I got a visit from a local coal company that happened to be friends of mine, and they needed a place to mine.
Nie wiedziałem, jak postąpić.
I didn't know what was the right thing to do.
As a Navy SEAL, one of the first things I learned was to be flexible.
Służba w jednostce szybko nauczyła mnie, że plany rzadko sprawdzają się w praktyce.
Things rarely go as planned.
30 lat temu Ted Baker nie mógł wydobywać węgla na swojej działce, w obawie przed zatruciem wód gruntowych.
Ted Baker bought his property over 30 years ago. He knew there was coal on it, but mining wasn't allowed back then for fear of poisoning the water table.
Współczesne metody są jednak o wiele bezpieczniejsze.
Time has passed, mining methods have improved, and Ted has been approached by the mining company.
A Teda odwiedzili przedstawiciele spółki węglowej.
Very thing that made Ted want to go off the grid has come knocking on his door.
Cywilizacja, od której uciekł, w końcu zapukała do jego domu.
The coal company, their deal was attractive from two different aspects.
Propozycja była atrakcyjna z dwóch powodów.
And the one aspect, I had a lot of land that I couldn't use except to walk on it.
Większość mojej ziemi leżała odłogiem i nie miałem jak jej wykorzystać, a zarząd spółki pragnął uniezależnić Stany od zagranicznych surowców.
It had no use as far as agriculture or grazing of animals.
Ten argument mnie przekonał.
And I got to talking to them about the need to lessen our dependence on foreign oil and so on. That convinced me that mining was the right thing to do.
Kopalnia odkrywkowa działa na mojej ziemi od 8 lat.
This is an active strip mine that's been active for the last 8 years here on my land.
Górnicy kruszą kolejne warstwy skał za pomocą materiałów wybuchowych.
What they'll do is take mountain down one layer at a time with explosives and make flat land out of it. They take the coal out and that generates electricity for the country.
A węgiel jest wywożony do elektrowni.
The end result is usable flat land that is good for agriculture, and friends and neighbors have jobs for a while.
Ja cieszę się, bo zyskam dobre miejsce pod uprawy, a znajomi, że znaleźli zatrudnienie.
I have a strong sense of responsibility to my neighbors here.
Jestem bardzo zżyty ze swoimi sąsiadami, więc chętnie im pomogłem.
If I can provide a job, I'll do it.
If we didn't have coal mining, it would really hurt the eastern half of Kentucky.
Wschodnie Kentucky bardzo skorzystało na otwarciu kopalni.
You've got your operators and your bosses, you've got your coal truck drivers that haul it out of here, and you've got your engineers and your surveyors.
Zatrudniamy wielu operatorów koparek, kierowców ciężarówek, inżynierów, nadzorców.
I mean, it brings a lot of jobs to the community.
Ted's brought about 100 jobs to this area since we've been mining on his property.
Pracę przy wydobyciu znalazło blisko 100 osób.
Ted's a good man, and he lives off the land and nature, and he'll come by and visit, and sometimes we'll work on something for him that he ain't got the tools to fix, and he's a good guy.
Ted to równy gość. Często nas odwiedza, a my chętnie reperujemy dla niego różne rzeczy. Choć Ted jest bardzo samodzielny, nigdy nie odtrąca pomocnej dłoni. Firma odwdzięczyła mu się za udzielenie pozwolenia.
They brought a drilling company in and drilled a well that's 330 feet deep, and it's pumped with solar panels.
Wykopali na działce 100-metrową studnię, podłączoną do paneli słonecznych.
These are my solar panels that power my water well, which is over here to my left, and the water goes from there to two storage tanks that I have that are 1,500 gallons apiece.
Panele zasilają pompę stojącą po mojej lewej. Woda jest przepompowywana do dwóch zbiorników o pojemności 5,5 tysiąca litrów każdy.
That makes a total of 3,000 gallons of water storage for me that lasts about a month.
11 tysięcy litrów wody starcza mi na około miesiąc.
My water is really good.
Nie dzielę ujęcia z nikim innym, więc woda jest bardzo czysta.
I have no pumps that are connected to the grid. This is the control box, but I pump water continuously when the sun comes up until it goes down.
Dzięki panelom pompa pracuje nieprzerwanie od wschodu do zachodu słońca. Ted wykorzystuje energię słoneczną także w swoim domu. Dom jest zwrócony na południowy wschód, co sprzyja produkcji energii.
I have a southwestern exposure that's conducive to generation of solar energy.
Mam 600-litrową lodówkę oraz elektryczny piekarnik.
I have a 22 cubic foot refrigerator. My wall Oven is electrically ignited. You don't have to sacrifice any minor conveniences off the grid.
Mieszkanie z dala od cywilizacji nie oznacza, że trzeba rezygnować z jej udogodnień.
Behind me are my solar panels.
Mam 8 paneli słonecznych stojących na dwóch masztach.
I have 8 of them on 2 masts. I get 100% of my electricity, about 1,200 watts per hour on a sunny day.
W słoneczny dzień generują około 200 watów na godzinę. Energię magazynuję w tych oto 16 6-woltowych akumulatorach.
And I store that in this building where my batteries are. My solar panels go right into my 6-volt golf cart batteries.
Złączyłem je czwórkami, co razem daje 24 V.
I have 16 wired in series, and 4 banks of 4 make 24 volts each.
Prąd stały dociera do falownika, który przetwarza go na prąd zmienny, a następnie przesyła go do mojego domu.
DC voltage comes into the inverter, inverts it up to 110 volts, goes into my load center, and out to my home through this gray wire. I have no connection to the grid electrically in any way.
Prąd powstaje w całości na mojej działce.
This is a natural gas heater that I put in this room.
Wstawiłem tu piecyk zasilany przez gaz ziemny,
It runs right off my well. I put this in here to keep the temperature in the room even so that my batteries don't lose their efficiency.
żeby wahania temperatur nie zaszkodziły akumulatorom.
Batteries are like people.
Są jak ludzie.
They like to be cool in the summer and warm in the winter.
Latem trzeba je chłodzić, zimą ogrzewać.
We have 4 distinctly different seasons.
Kentucky leży w strefie umiarkowanej, więc mamy wszystkie 4 pory roku.
Being in the temperate zone here in the middle of Kentucky, you have to be prepared for those.
Musimy być przygotowani na zmiany pogodowe.
Swinging my solar panels, the azimuth on them to match the northward movement of the sun.
Pochylam panele tak, żeby zawsze były zwrócone w stronę słońca.
And I do this 4 times a year, spring, summer, fall, and winter.
Robię to 4 razy do roku. Regulowanie paneli w ciągu roku radykalnie zwiększa ich wydajność. Ponieważ w lecie dni są dłuższe, słońce pokonuje na niebie dłuższą drogę. Latem w południe słońce znajduje się aż 47 stopni wyżej niż w ciągu zimy, a łuk, który zatacza, jest znacznie węższy. Jeśli nie będziecie przestawiać swoich paneli na bieżąco, ucieknie wam mnóstwo potencjalnej energii.
I don't experience any blackouts. My system is really reliable.
Mój system jeszcze nigdy mnie nie zawiódł.
I'm an independent, happy fellow, and the more independent I get, the happier I am.
Cieszy mnie, że staję się coraz bardziej niezależny.
But you can't have your cake and eat it too as far as independence goes.
Ale wolność to obosieczny miecz. Jeśli pragniesz prawdziwej niepodległości, musisz być gotów o nią walczyć.
You have to be really resolute in your desire for independence and willing to do what it takes to achieve it.
Ted Baker żyje w pełni samodzielnie. Energia słoneczna oraz gaz ziemny zaspokajają wszystkie jego potrzeby. Odłączając się od systemu, chciał wrócić do prostego życia z czasów dzieciństwa.
My childhood was completely different than most, I think.
Dorastałem zupełnie inaczej od reszty.
We had no electricity back then.
Rodzina radziła sobie bez prądu.
The grid hadn't been completed.
Pierwszy telewizor ujrzałem dopiero w wieku 11 lat.
I was 11 years old before I ever saw TV.
Pamiętam, że byliśmy o wiele szczęśliwsi i bardziej niezależni.
I remember those days really well and how happy we were to have our independence.
19-letni Ted został wcielony do wojska. Mimo upływu lat, przeszkolony snajper w ogóle nie wyszedł z wprawy.
The right to keep and bear arms, it's not only constitutional in this country, but it's a human right.
Prawo do posiadania broni to podstawowe ludzkie prawo, a każdy, kto usiłuje cię go pozbawić, musi zostać przepędzony.
Anybody that attempts to take your human rights away has to be dealt with with physical force. I'm a cold dead fingers kind of guy.
Jestem nieugięty.
If anybody comes to get my guns, including the government, they need a court order.
Jeśli władze chcą mi odebrać moją broń, muszą załatwić nakaz.
In a grid down situation, surely I would have people coming and asking for help, and I would do whatever it took to help.
W razie upadku systemu zrobię co w mojej mocy, żeby pomóc każdemu, kto o to poprosi.
I'm not one of those that believes that in the absence of law, people become savages, and they act like savages.
Wcale nie wierzę, że prawo to jedyne, co stoi na straży cywilizacji.
I just don't think like that.
Uciekłbym się do przemocy tylko w sytuacji, gdyby ktoś zagrażał mojej rodzinie.
But unless they had weapons of some kind and were threatening you or your family, then you would have to respond in a violent way.
W przeciwnym przypadku nawet nie przyszłoby mi to na myśl.
But outside of that, I would never contemplate shedding a drop of human blood. Everybody should be unplugged from the grid, just because when you plug yourself up to the grid, you give over some of your person.
Wszyscy powinni żyć w pełni niezależnie. Czerpiąc prąd od państwa, zaprzedajesz jakąś cząstkę siebie.
You give over to a corporation that is held by shareholders, your future.
Pozwalasz korporacji kierowanej przez sztab udziałowców decydować o swojej przyszłości. Każdy powinien żyć tak samodzielnie, jak to tylko możliwe.
Everybody should seek whatever measure of independence they can achieve.
Zawieszenie na dachu 4 paneli słonecznych to krok we właściwym kierunku.
And if they can put 4 solar panels on the roof and mitigate to some extent being plugged in, that's a step in the right direction.
What I really like about Ted Baker is his attitude.
Podejście Teda bardzo mi imponuje.
Whether you're in a natural disaster, kind of like this, or you got a grid that collapses, Ted's not one of these guys who says, this will never happen.
To bez znaczenia, czy dotknęła cię klęska żywiołowa, czy upadek systemu. Ted nie twierdzi, że nigdy go to nie spotka.
Ted says, when this happens, I'm going to know exactly what to do.
Zamiast tego będzie wiedział dokładnie, co zrobić.
Ted takes pride in not having to depend on anyone or anything to live life his own way.
Szczyci się tym, że może żyć po swojemu, nie oglądając się na nikogo innego.
And after all, is that not the purest form of the American dream?
A w gruncie rzeczy na tym właśnie polega amerykański sen.
Nothing can compare to being independent.
Nic nie może się równać z samodzielnością. Gdy budowałem silniki, właśnie tego mi brakowało.
I knew I was missing something when I was in the jet engine business, but I didn't know even when I came looking exactly what I would find.
Ale odchodząc z pracy, nie wiedziałem, czego się spodziewać. Potraktowałem to jak wielką przygodę.
It was all an adventure for me, a big adventure. Here I am now, and happy as a pig in mud.
Teraz jest mi dobrze, jak śwince w błotku.
<laughs>
Wersja polska, Platforma NC+, tekst Piotr Kacprzak, czytał Maciej Orłowski.